Jelly, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, premiera nowego reality show The fifty.
Hmm?
Jakie towarzyszą ci emocje już tak na świeżo?
Nijakie w sumie, nie wiem, jakoś jak mnie to nie jarają takie programy, w sensie ogólnie się fajnie bawiłem, mam nadzieję, że będziecie wy sobie fajnie mogli obejrzeć, ale jakoś tak nie wiem, ja wolę robić live'y po prostu, <laughs> ze swoimi ludźmi porozmawiać, a takie no to nie dla mnie chyba.
A. A, no właśnie.
Ja już jestem zmęczony w ogóle, te światło mi w oczy razi, yy, te kurde, cały czas jakieś rzeczy się pytać. Masakra to jest, dla mnie to jest męczące.
No właśnie, życie gwiazdy jest ciężkie, nie?
<laughs> No niestety.
Ale ty wspominałaś o tych live'ach i to jest też bardzo fajny temat.
Aha.
Czy da się dobrze zarobić na tych live'ach, tak jak ty to robisz, regularnie, ciągle?
Mhm. No, da się na pewno, jakbym gadał non stop, dawajcie gifty jak inni wszyscy <laughs> influencerzy, no to na pewno. Ja na to nie przykładam uwagi ze względu na to, że ja po prostu mam dużo współpracy, nie potrzebuję tego.
O.
Jakoś tak, nie wiem. Jak ktoś mnie lubi, ktoś po prostu docenia mój, mój, mój czas, moje pomysły, które po prostu przekazuję, moją energię też przede wszystkim, e, no to spoko, jak ktoś coś rzuci. Ja się zawsze cieszę, podziękuję, ale tak jakoś nie, nie kładę na to nacisku, że na przykład dawajcie, bo kończę live'a albo coś w tym stylu, jak to niektórzy robią.
No właśnie, a czy na przykład miesięcznie da się na tym tak zarobić, jakbyś pracował normalnie w jakiejś pracy na etat?
<laughs> Mm, Na pewno jak ktoś, zależy ile kto siedzi na tych live'ach w sumie. Ja nie siedzę jakoś długo, w sensie no długo, i tak siedzę, bo ja siedzę po parę godzin, ale jak ktoś by tak siedział non stop i po prostu, oczywiście to trzeba mieć ludzi, bo jeżeli się nie ma tych ludzi, no to się nic niestety nie zarobi i może sobie gadać do ściany albo do, nie wiem, do ręki.
Mm. Mm.
Yy, No bo to dzięki, ty, no ci ludzie wpłacają te pieniądze. TikTok sam nie daje jakby pieniędzy za prowadzenie tych live'ów, więc no, ale no, jak oglądałem ostatnio live'a jakiejś takiej w ogóle, nie wiem, dziewczyny randomowej, co miała dziesięć osób, no to dostawała kotki Leony, Uniwersy, więc chyba się powodzi.
Mm. A. No.
Ale dużo też ogólnie wieczorem robi dziewczyn live'a ze względu na to, że są stuleje. I po prostu, i po prostu jakby te stuleje, no dużo dawają hajsu. A potem piszą im na priv, a może zdejmiesz skarpetki, a może pokażesz tam to na dole. Masakra.
Ale czekaj, ty taki, za taki najlepszy live, za takiego najlepszego live'a ile dostałeś?
E, ja dostałem tak mm, z nocki chyba osiemset złotych albo siedemset, coś takiego. W ogóle nie mówiąc o tych giftach totalnie.
Mm.
Po prostu zapomniałem o tym, robiłem swoją robotę, to co lubię robić, czyli po prostu rozbawianie ludzi i tak dalej.
A, no tak. Mm.
Integracja z tymi ludźmi też dla mnie jest bardzo ważna. No i tyle. Ale nic o tym nawet nie mówiłem, więc to jest bardzo miłe ogólnie, że po prostu nagle z dupy kończę live'a i mam te osiemset złotych.
Mm. Mm. Czyli fajnie, jak ktoś jest na przykład taki kreatywny i ma taki pomysł na siebie jak ty, to może na tym zarabiać całkiem spoko.
No tak, może, prawda. Nikt nikomu w sumie nie broni wchodzić w ten internet, aczkolwiek ostrzegam, bo, nie, bo niektórzy hejtu mogą nie znieść.
Mm. A.
Ja dostawałem ogromny hejt wcześniej też, teraz też w sumie dostaję, tylko że ja jestem taką osobą, że mnie ten hejt jeszcze bardziej podbudowuje ogólnie. Jak ktoś napisze do mnie jakieś brzydkie słowo, to ja zamiast, nie wiem, bo niektórzy to biorą do siebie, ja mam to totalnie w dupie, się odcinam od tego i po <laughs> prostu Nie wiem, mnie to jara, ja w ogóle się cieszę z tego hejtu, przysięgam.
Mm.
Ja dzięki hejtu jestem tak, na takim topie, ja w wakacje byłem na takim piku popularności, chyba najbardziej popularna osoba szczerze w te wakacje, poprzednie. Tak uważam, ja miałem po trzydzieści czterdzieści tysięcy osób na live'ach, na żywo, na TikToku, no, <laughs> gdzie się uważam nie da tyle, tyle zrobić. Do teraz mam też gdzieś po dziesięć tysięcy, osiem tysięcy osób na live'ie i tak dalej. To już taka moja stała publika, bo zawsze jak właśnie piszą komentarze, to zawsze widzę, że to są oni i już tak wszystkich kojarzę. E, no. Co tam było za pytanie, bo zapomniałem.
Ale wiesz co, ale nie, bardzo dobrze odpowiedziałeś, ale czy spotkało cię coś na przykład takiego niebezpiecznego, jeżeli chodzi o twoją popularność, że ktoś chciał ci targnąć nawet na życie?
Aha. E, no moja mama dostała ogólnie na maila katalog trumien do wyboru, że mamy sobie wybrać trumnę po prostu z adresem naszym normalnie domowym, albo że obleją mnie kwasem i moją mamę, albo że mojego dwuletniego braciszka coś tam mu zrobią. Naprawdę gróźb było masa, żadna się nie sprawdziła ogólnie, no bo to, że jestem w sklepie i ktoś na przykład krzyknie pedał, no to mnie to nie rusza, ja od dziecka byłem tak wyzywany, więc to trochę przykre, ale się po prostu przyzwyczaiłem do tego.
Tak, no żyjemy w Polsce.
Ży- No właśnie, taka jest Polska niestety i, i tyle. A przez to, że jest, po prostu jestem rozpoznawalną osobą, to ludzie mnie bardziej dostrzegają po prostu gdzieś na mieście i wtedy bardziej wyzywają po prostu. Ale nie, że to, co robię w internecie, tylko po prostu od pedałów. To jest takie proste dla nich słowo, ale oni chyba myślą, że mnie to zaboli. Nie mam pojęcia, co. Nie wiem w ogóle, co ludzie myślą, wyzywając nas, ludzi. Nie wiem, czy oni się czują podbudowani, czy... Nie wiem.
No nie wiadomo, co chcą osiągnąć, ale ty i tak robisz swoje, zarabiasz na tym. No i też ta twoja książka okazała się bestsellerem.
Dokładnie.
Ja widziałem, tak. jak to wyglądało w galerii.
Mhm.
Naprawdę powiem ci, że wow.
Tak, tak, no. Jakoś tam to poszło. <laughs>
No to wiesz co, już też tak na koniec, yy, chciałbym cię zapytać trochę o relację z Wojtkiem Golą, bo ty z nim dodawałeś różne takie właśnie nagrania, reelsy i tak dalej. I co się teraz stało?
E, No ogólnie dalej mamy super kontakt w sumie. Ja Wojtka bardzo, bardzo lubię. Jest prywatnie super człowiekiem. E, No i prowadziliśmy sobie ten kanał Chaosie. Ogólnie niedługo wleci kolejny odcinek, tylko musimy tam sobie poczekać z niektórymi rzeczami. E, No, dla mnie w ogóle ta cała akcja z Wojtkiem to jest jakieś nieporozumienie, szczerze mówiąc. Takie mam zdanie. Nie wiem, Wojtek jest dla mnie <laughs> bardzo w porządku osobą. Jak ktoś kiedyś coś tam zrobił, no to nie wiem, ja o nim y, zdania nie zmienię, po prostu to, co mam już w głowie zakodowane, to jakiego go poznałem prywatnie, a spędziliśmy ze sobą trochę czasu, bo w sumie kilka dni, dzień w dzień tak naprawdę się widzieliśmy i, i tyle.
Hmm.
Mojej opinii to nie zmieni.
No i to jest dobre. A wspierałeś go jakoś prywatnie właśnie po tej całej akcji?
Tak, no i właśnie Sofii wspierałem bardzo, bo no to jego dziewczyna ją to najbardziej w sumie, ją to w sumie najbardziej dotknęło, ta cała sytuacja. E, uważam, no ale ona nawet nie wiedziała w ogóle o tej sytuacji, bo miała wtedy operację plastyczną robioną i dopiero jak się przebudziła ze śpiączki, to się o tym dowiedziała. No ale napisałem, że zawsze może na mnie liczyć i, i tyle. No na pewno dostała dużo wsparcia. Też wiem, jak to, jak to jest po prostu, więc Wiedziałem, jak się zachować w tamtej sytuacji.
Dokładnie. I skoro też mówimy o takich sprawach karnych, to ja wiem, że ty też w swoich i live'ach, i trochę też właśnie, czy na TikToku y, poruszasz takie trudne tematy i czasami też mówisz, y, no z wulgaryzmami, takie używasz mocnych określeń.
Mhm. Aha.
Czy ciebie też coś spotkało takiego, że właśnie, no zahaczającego o policję, o jakąś sprawę karną?
E, nie, nigdy mnie takie coś nie spotkało, ze względu na to, że ja jestem y, w połowie wykreowaną postacią internetową i ja mam pełną świadomość tego, co robię w internecie. Ja też jakby mam swoich prawników, którzy często po prostu interweniują w tych sprawach i oni jakby ma, to, co ja im po prostu mówię wcześniej, to, co planuję zrobić i oni po prostu mi doradzają, co mogę zrobić takiego kontrowersyjnego, żeby poszło do ludzi, a czego przykładowo nie mogę, więc nic mnie nigdy nie spotkało.
Mm. A, czyli ty też jesteś taki ubezpieczony, wiesz, co możesz robić.
Takiego. Tak, dokładnie. Jakby no ja jestem y, postacią internetową, y, która no jest kontrowersyjna, nie oszukujmy się, ale ja lubię tą kontrowersję. Dzięki tej kontrowersji jakby no zabłysnąłem w tym internecie. E, taki szary człowiek jak odpali live'a, no to niech nie oczekuje, że będzie miał multum ludzi. A ja po prostu przyciągam ludzi na tych live'ach swoją energią i tak dalej. Po prostu lubią mnie. To jest taka, to jest takie oderwanie od rzeczywistości. E, na przykład ostatnio dostałem wiadomość od takiej prawniczki pewnej, dosyć popularnej, która napisała, że ona po prostu, że to jest dziwne i że nigdzie nie może to wypłynąć i tak dalej, ale że ona po prostu lubi oglądać moje live'y, bo ona się odrywa od tej rzeczywistości szarej, tej swojej takiej, tych papierach, tych, yy, no te sprawy sądowe, jakie ona tam prowadzi i tak dalej. Więc no, różni ludzie do mnie przychodzą, prawda? Ja mam bardzo różnych ludzi na tych live'ach i nikogo nigdy nie oceniam, broń Boże, nigdy. E, no, a jak już tam na przykład oceniam kogoś, to to pod pryzmat nie tego, jaką jest osobą, tylko co na przykład robi.
A.
Jakieś na przykład Julkę Żugaj o tych pączkach tam gadałem. Co tam jeszcze mówię? <laughs> O Gracjanie gadałem, że po prostu te dzieci bejtuje na to, że jest z Julką Sanczenką w związku, a Julka Żugaj ma słabe i tak te donaty, szczerze mówiąc. To są podrobione jeden do jeden z Gen Z, ja to sobie sprawdziłem od razu wszystko.
A.
Tylko są białe kuleczki pododawane specjalnie. A właśnie, właśnie tak, i się w ogóle zastanawiałem jeszcze nad tym, czy po prostu była taka słaba sprzedaż tych pączków z Gen Z, że musieli Julkę podpiąć, żeby te żugajki kupiły, czy po prostu to jest jakiś nowy, splagiatowany pomysł, bo dla mnie to jest to samo i ludzie też to wszyscy widzą.
O kurde, oszukistka. Ojej, to dobrze, że dostrzegasz takie rzeczy.
Ja nie mówię nic nowego w sumie, tak naprawdę ludzie mi to wszystko piszą, piszą prywatnie. <laughs>
No ale powiem ci, że ty też jesteś prywatnie taką bardzo przyjacielską i fajną, otwartą osobą. Tak się zastanawiam, czy jest trudno znaleźć ci w tym świecie jakichś influencerów, show biznesu, kogoś bliskiego, kogoś, nie wiem, no drugą połówkę.
No ciężko jest znaleźć zazwyczaj, bo jak już z, z kimś się go dogaduję, jest fajnie, to nie wiem, po tygodniu piszę, a może roz-, zrobimy razem live'ika, albo nie wiem, oznaczysz mnie na stories. No ja uważam, że to jest... Ja, ja, ja jakby mam takie zdanie, że ja mam to w dupie, ja mogę oznaczać kogo, kto, kto tam chce i tak dalej, bo ja jakby ludzi nie traktuję jako typowych followersów. To są jakby moi znajomi wszyscy dosłownie. Mamy ze sobą bardzo bliski kontakt z wszystkimi ludźmi, którzy mnie oglądają. I jak ktoś chce kogoś zaobserwować, to i tak zaobserwuje, a to, że kogoś oznacza, no to uważam, że to i tak nic nie zmieni. Bo przykładowo łączyłem się kiedyś z Kubą na live'ach i tak dalej.
E, No to on już spadł na samiusieńkie dno, odkąd mi to zrobił. Jeszcze w ogóle potem mnie prosił e, o udostępnienie e, jego nut na Eurowizję po tej całej dramie na <laughs> moją relację, więc ja uważam, że to też w ogóle bardzo słabe zachowanie i mi to też dotknęło w sumie, bo on przypomniał mi o swojej w ogóle obecności. No ale na przykładzie właśnie, yy, właśnie tego Kuby, no to jak się łączyliśmy, miał mnóstwo ludzi na live'ie. Odkąd się nie łączymy, no to spadł na samiusieńkie dno. Dlatego mówię o tym, że ci ludzie to nie są tylko followersi, tylko prawdziwe osoby, które widzą, to odczuwają też wszystko. To, co widzą ze mną, no.
No dobra, to na sam koniec, czego ci teraz życzyć, y, żeby ci się, żebyś kogoś mógł znaleźć, żebyś zna- mógł znaleźć drugą połówkę, żeby ci się układało w życiu.
No bym chciał. Bym chciał właśnie sobie znaleźć drugą połówkę jakąś taką fajną. Nie jakiś debili, bo trafiałem na <laughs> samych słabych serio ostatnio. No i tyle w sumie, ale też jakoś tak nie mam parcia na to szczerze. Mam moją mamunię, przyjaciółkę, moją kochaną, co mogę jej wszystko powiedzieć i tak dalej.
Jeszcze młody jesteś.
No dokładnie. Przyjdzie wszystko z czasem.